Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tegoroczna edycja to dziesiąta odsłona Narodowego Czytania. Spotkamy się tutaj, aby dzisiaj wspólnie z koleżankami odczytać Moralność Pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. Jest to utwór wyjątkowy, który piętnuje obłudę i zakłamanie. Odnajdujemy w nim komizm i gorzką ironię, mistrzowskie odmalowanie postaci i wyczucie języka, ale przede wszystkim uniwersalne przesłanie moralne, które w imię uczciwości i sprawiedliwości każe potępiać zło. My dzisiaj odczytamy tylko fragment, a po całość zapraszam do biblioteki. Odczytamy akt drugi, scenę od dwunastej do piętnastej. Jak się masz? Cała jestem wzburzona.
O cóż chodzi?
W tramwaju znów awantura. Jak Hesia siedzi, to przecież wygląda na dziecko, co nie ma metra wysokości. Mówię jej, skurcz się.
E, proszę mamy.
Ona na zło się wyciąga i zaraz potem z konduktorem secesja. Wszyscy się patrzą.
Ach, bo o ten cent czy dwa.
Kto nie szanuje grosza, ten nie wart. Hanka, nakrywaj, my tu pijemy herbatę teraz, bo piec w jadalni coraz gorszy.
Czemu go ciocia nie poprawi?
Albo ja głupia? I tak na przyszły rok nie będę tu mieszkać, tylko wynajmę. Wtedy mi lokator piec poprawi. Idę włożyć szlafrok. Hesia przebrać się, Mela zajmij się herbatą.
Dziś była marna lekcja. Dobrze zrobiłaś, że cię nie było. Same sztubaki.
Hanka? Co żeś tak zmizerniała?
Zęby mnie bolą.
Zęby?
Żywo samowar, bułki. Wypijesz ze mną herbatę?
Dobrze.
Szczęśliwa jestem, że już jestem w domu. Dla kobiety nie ma to jak dom. Ja to zawsze powtarzać będę. Zawołajcie Zbyszka.
Zbyszko wyszedł.
Wyszedł?
Ale pewnie zaraz wróci.
A mówiła ciocia, że się poprawił.
Bo też tak jest. Przekonał się, że nie ma jak dom i rodzina. Musiało mu coś wypaść.
Wcale nie. Mówił, że mu już zbrzydł ten dom i ta rodzina.
Mówił?
Tak, przed chwilą. Zresztą nie mówił tak wyraźnie, co mu tam zbrzydło. Nie wiem. Dość, że poszedł.
Będzie się znów lumpował.
Patrz swego nosa. Z tym chłopcem już nie ma rady. Już mu tak dogadzam, żeby go tylko w domu przytrzymać.
E, proszę cioci, może właśnie to dogadzanie osiąga przeciwny cel.
Nie rozumiem. Przecież gdzie mu może być lepiej, jak w rodzinnym kole?
Hmm.
Co ty za minę do ciotki wyprawiasz?
Do mnie? Zdaje się cioci. A do tego rodzinnego koła
Co ty możesz o tym wiedzieć? Wiecznie tylko gdzieś latasz. I przyznam ci się nawet, że zaczynają coś o tobie mówić.
o każdym mówią.
O tobie mówią to, co sama chcesz, aby mówili.
Na przykład?
Że jesteś kokietka.
Eee,
Wywołujesz taką opinię. Dlaczego mi nikt tak nie powie?
Mogłaby ciocia przy dziewczynkach nauk mi nie dawać.
To są dzieci, więc nie rozumieją. A potem y, niech nawet słyszą. To będzie dla nich nauką na przyszłość. To ich nauczy, gdzie zaprowadzić może lekkomyślność i chęć przydobania się, przypodobania się.
Doprawdy, że ciocia dziwnie pojmuje gościnność.
Moja droga, ja przede wszystkim pojmuję moralność i tę mam na względzie, czy tu w domu, czy
To znaczy, że moje życie jest niemoralne?
na zewnątrz. Ciągle cię widzą na ulicy.
Nie mogę chodzić po dachach.
Ufarbowałaś włosy na rudo. Gdzie widziałaś uczciwą dziewczynę z rudymi włosami?
No tego już nadto.
Wczoraj na przykład Krężlowa mówiła:
Ej, już dosyć tego! Doprawdy! Ciocia uwzięła się, aby mnie denerwować. Ja do cioci spraw nie zaglądam. A może tak niejedno dałoby się powiedzieć?
Proszę, proszę, moje sumienie jest czyste i nie boję się dnia białego.
No, już lepiej tu w biały dzień nie zaglądać. Dopatrzyć by się tu można niejednego. A zresztą niech mnie ciocia wyzywa, bo doprawdy
Proszę, proszę powiedzieć, proszę się nie krępować.
mam wzgląd na dzieci.
Hesia Mela, proszę wyjść. Felicjant, i ty zbieraj się także. Proszę cię, jesteśmy same. Mów, co masz mi do powiedzenia.
Doprawdy, że ciocia zasługuje na to, ażeby się dowiedziała. I to cioci powiem, że jeżeli ciocia do mego domu zagląda, to przede wszystkim ciocia powinna swój z brudów oczyścić.
A u mnie nic brudnego się nie dzieje, a przynajmniej po ulicach mój dom nie jest głośny.
Będzie, będzie, jak się porządnie rozkrzyczy w swoim czasie.
Cóż to za iluzje?
Wytłumaczę, jak mnie ciocia na chrzciny poprosi.
Moja pani, niesmaczne żarty. Ja i Felicjan dawno już głupstwa byliśmy sobie z głowy.
Ja też nie mówię, że ciocia będzie matką, ale babką.
Co? Jak?
Zbyszko się o to postarał.
Zbyszko? Zbyszko?
I Hanka.
Jezus Maria, co? Jak? Kłamiesz? Ty po prostu kłamiesz. Chcesz mnie chyba zabić. Strach, nie dość, że mnie delożowali stróża, jeszcze takie coś wymyślają.
Ja? Kłamię? Najlepiej niech ciocia sama się Hanki zapyta.
Szkandal! Hanka! Hanka! Chodź tu w tej chwili!
Ja wolę tego nie słyszeć. Idę do dziewcząt. A jak ciocia się przekona, że nie skłamałam, to mnie ciocia przeprosi.
Jutro rano. Hanka! Hanka!
Wielmożna pani wołała, ja do magla.
Hanka, opowiadaj, ale tak jak przed księdzem. Czy to prawda, że ty, że ty jesteś, że... Opowiadaj!
Tak, proszę wielmożnej pani.
Może kłamiesz, może chcesz naciągnąć.
Nie kłamię.
Jak Boga chcesz mieć przy skonaniu?
Jak Boga chcę mieć przy skonaniu.
Oddam ci książeczkę. Zapłacę do pierwszego i wynoś się.
Ja wolę pójść zaraz.
Tak będzie lepiej. Pakuj się. Połóż bieliznę. Ja takich dziewczyn, co o swoją dobrą opinię nie dbają, nie mogę u siebie trzymać. Wynieś się zaraz. Idę po książeczkę.
Hanka?
Co?
Co się stało?
Wielmożna pani wyrzuca mnie.
Zobacz się z panem Zbyszkiem.
Ale co mi tam? Niech ich za moją krzywdę.
Ciociu, ciociu, i co? I co? Ja się tak boję.
Idź do siebie, nie pokazuj się.
Boże mój, ciociu, niech ich ciocia nie opuszcza.
Ty tutaj? To dziwne. Tam twój oficer spaceruje przed bramą i czeka.
A tobie co do tego? Patrz lepiej, żebyś tu nie miał to na, co, na coś zasłużył.
Cóż to za ton?
To ty zmień twój, swój ton. Będziesz ty inaczej za chwilę śpiewał. Wydały się twoje sprawki z Hanką.
A, psia krew.
Aha, chnil, dużo ci pomoże. Matka Hankę teraz wypędza. Ciekawa jestem, co twój honor uwodziciela każe ci teraz zrobić dla twojej ofiary.
Żmija.
Byłam pewna. Kapelusz w rękę i fiut. Najlepszy punkt wyjścia.
Milcz, nie doprowadzaj mnie do pasji.
Hanka, a ty tu? Nie wychodź. Mam z tobą porachunek.
Tak, tak, wiem już, o co chodzi. I pokazałaby mama wiele taktu, gdyby o tym nie mówiła.
Taktu? Taktu? Ty śmiesz mówić o takcie? Ty, który taki skandal wywołałeś pod rodzicielskim dachem? Jak się to rozniesie po ulicy, to chyba dom sprzedać i wynieść się do Borchowic czy na Zamarstynów.
To moja rzecz.
Bezwstydnik. Do tego doprowadzić, żeby mi potem byle kto oczy tym wykalał.
O, przepraszam. Tym byle kto to mam być ja? Tego już zanadto. I to ciocia tak mówi? A czy wie ciocia, że ja potrzebuję tylko dwa słowa powiedzieć, aby ta śliczna historia inaczej wyglądała?
Co powiesz, że to będzie kłamstwo? Takie jak ty nikt nie uwierzy.
Jaka ja jestem, to jestem, ale nigdy nie dopuściłabym się tego, czego się tu dopuszczono. Wiedz o tym, że ciocia o Hance od początku wiedziała.
Nieprawda.
Aha, nieprawda. Przez palce się patrzyło, przez palce. Dopiero teraz, jak grozi głośny skandal, to na Zbyszka, na Hankę.
A, to ładna historia. I w jakim celu?
Żebyś w domu siedział.
A, rozumiem.
Ona kłamie.
Ona prawdę mówi. To bardzo na maminą moralność patrzy.
Kłamie.
Nie kłamie.
Prawdę mówi. Ja to czuję, ja to wiem. To jest to, co tu pełza tak brudno, tak ohydnie. Co to za ścianę byle nie wyszło. Ale kto wiatr sieje, ten burzę zbiera. Hanka!
Zbyszek!
A chce mama wiedzieć, co zrobię? Chce mama wiedzieć? Ja się z Hanką ożenię.
Jezus Maria, szlag mnie trafi.
Mamo, przebacz im, błogosław.
Od... Odczep się.
Hanka, rzuć te łachy. Zostajesz tutaj na zawsze.
Kiedy mi pani wypowiedziała.
Zostaniesz, ja się z tobą żenię.
Rany boskie!
Ja nie pozwolę.
To się na nic nie zda.
Zbyszko, opamiętaj się.
Felicjan, widzisz, jaką twój syn daje nam synową? No ruszże się! Ty, ojciec, przeklnij go czy co, może się opamięta.
To na nic. Tak będzie. Niech raz taka szpetota unurza się we własnym błocie.
Rany boskie, jak mi się kto spyta, jak moja synowa z domu.
To powie mama, że nie z domu, ale z chałupy. To będzie najgorsza kara. Hanka, padnij do nóg i proś o błogosławieństwo. Proszę wielmożnej pani, ja przecież...
Jedź precz. Felicjan, odezwij się.
A niech was wszyscy diabli.
Nie wytrzymam, daję słowo, nie wytrzymam.
Siadaj, Hanka, siadaj rzędem obok mamy. Teraz tu twoje miejsce.
Zbyszko!
Siedź, nie ruszaj się. Ja chcę otworzyć.
Ktoś idzie.
Niech kucharka idzie otworzyć i powie, że obie panie Dulskie przyjmują.
Dziękujemy ślicznie. Był to akt drugi, scena od dwunastej do piętnastej, ale po całość zapraszam do biblioteki, gdzie można przeczytać całość lektury. Dziękujemy.